Witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 3 Ostrze Armagedonu. Mój plan był taki, żeby... Znaczy w poprzednim odcinku mój plan był taki, że poza nagraniem przejdę sobie po wszystkich miastach, może gdzieś ten miejski portal dorwę z Gildii Magów. Może nie Gildia Magów? Ale nigdzie nie mogę na czwarty poziom gildii rozbudować, więc wszystko poszło się walić. Jedyne miejsce, gdzie on się przeszedłem, to zaraz tutaj jeden punkt mocy i tutaj jeden punkt obrony. To jedyne, co mogłem zrobić. No ale nie ma co tutaj tak przejmować to, co on pozajmował, czyli podbijać. A więc, no cóż, przejmuję to miasto i zaczynamy kolejny scenariusz. Chociaż i tak powiem, że ta Mutarę, tak sprawdziłem te statystyki lipa. Odbiorę ten korbacz, to mi zostanie 6 ataku. O, teraz obronę dodałem, to będzie 6 obrony tak samo. Wiedzy miałem 3, ale jak zdejmę ten czaszkowy hełm, to mi zostaje 1 wiedzy, 10 punktów, czyli za bardzo to ona sobie nie poczaruje, a więc w dupie z tym wszystkim. No i dobra, no i cóż, no. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Chociaż będzie ciężko, już teraz to wiem. Pierwszy scenariusz sporo mi problemów stworzył. Ciekawe jego rozwiązanie. Tak się ofensywnie nastawił. No ale cóż, nawet to przeżył. No ja pierdzielę. A 5 obrony przy 4 moich punktach ataku. Dobra. To nieistotne już jakie straty. Wygrać wygram. I koniec. Niebieski przegrywa, odnosi zwycięstwo.
Kolejny syf 162. Zapisujemy. Walka z padlinożercami. Zniszcz wrogów, lecz pamiętaj o ocaleniu Mutare. Jej utrata oznacza natychmiastową przegraną. Doświadczenie Mutare ograniczone jest do 18 poziomu, ale do następnego scenariusza weźmie ze sobą tarczę ze smoczych łusek. O, 4 meduzy. Płaszcz ze smoczych skrzydeł. Oprawione oko smoka. Co tu wziąć? 4 meduzy to prawie nic. Może ten płaszczyk weźmiemy? Nie pamiętam, co on daje. Ale to też żadna rewelacja. Dobra, weźmiemy to. I startujemy.
Orwald zaginął. Nic dziwnego, że obrońcy poddali się tak szybko. Wygląda na to, iż strawił swój żywot i majątek ojca na poszukiwaniu osławionej fiolki z krwią smoka. Mówi się, że przechowywana w niej krew ojca smoków przeistoczy każdego, kto się jej napije, w prawdziwego smoka. A więc Orwald nie jest tak głupi, za jakiego go uważałam. Jednak jest stary. Odnajdę i jego, i fiolkę. Najpierw jednak muszę się pozbyć młodych pretendentów, którzy usłyszawszy o obaleniu władcy, zapragnęli zająć jego miejsce.
Fiolka z krwią smoka da mi siły, których potrzebuję do walki z władcami Nigonu. By zdobyć fiolkę, będę musiała pokonać jej strażników lub Orwalda, albo też wszystkich. Muszę również zapobiec podstępnemu atakowi Kumama, niech tak będzie, lub Projeta. Poza tym nie znoszę oddawać tego, co mam. Utrata chociaż części moich ziem byłaby taka denerwująca. Moje obecne siły to aż nadto, by utrzymać tereny należące dotychczas do Orwalda i Raurika. Szczególnie, że zostawiłam moim generałom wszystkie moje artefakty, poza magicznym znakiem. Generał Mia zmiecie ostatnie ośrodki oporu na ziemiach Orwalda, a potem odbuduje zniszczone zamki i wystawi nowe garnizony.
Generał Sengan otrzyma dowództwo nad wojskami na moich ojczystych terenach. Gdy rozejdą się pogłoski o fiolce smoczej krwi, moi sąsiedzi sprzymierzą się z Nigonem w jej poszukiwaniu. Podczas gdy Mia i Sengana będą utrzymywać z dala agresorów. Ja wraz z małym oddziałem rozbiję obóz nieopodal wejścia do głębokich grot, pozbywając się jednocześnie Projeta i Komama. W tym samym czasie moi zwiadowcy będą poszukiwać Orwalda. Gdy pokonam Projeta i Kamama, podążę za Orwaldem i zdobędę fiolkę. Super, nie mam miasta. Wojsko mam takie, że ojej. Co to daje? Wiedzę i moc bohatera o 2. To chociaż to. Tak narzekałem na ten brak wiedzy. Co no, pójdę, bo tu mam... Nie ma co. Na razie może nie będę walczył, chociaż tutaj będę musiał. Grupa przeciwników. No tędy nie przejdę, muszę tędy. No zobaczymy, co to będzie. Pytaj ich. Tak to zaraz dojdę. Dobra. No to przegięcie jest. Przegięcie. 10 punktów, jeden strzał. 90, 160. Nie wiem, co to jest. No chyba wygram to, ale dosyć ciężko na samym początku bym powiedział. Dobra, mała strata trochę tych harpi. Wiem, wiem. Grupa obserwatorów. No, puszczamy kolejną turkę. Dobra, jest miasto. Dobra, lecimy. <laughs> Nie sprzątnęli od razu.
Jakimiś resztkami może da radę, co? Błąd tu popełniłem. Powinien się wbić między tych dwóch albo między tych dwóch. Dobra, to jadę ich po kolei, no cóż. Dał radę? 9. Mogę nie dać rady. Nic nie mogę zrobić. Trzech mi zostało. Jak w Gwiezdnych Wojnach. Kurczę. Zabrakło mi strzału. Dobra, idę do was. <laughs> Jaka walka w ogóle. Co tu się dzieje? Specjalnie tak zostało zrobione, że ja jakimś jednym... No i co, no idę walczyć z tym jednym. Coś zrobię. Rozpocznij bitwę. Koniec gry. Wyeliminowano cię, no to... <laughs> Ciężki klimat. Co ja tu mogę zrobić? Gra zakończona. To co robię? No co, wczytaj grę. Kampania. Załaduj. Chyba jednak te 4 meduzy to mi się przydadzą, co? <laughs> No dobra, no spróbujemy z tymi meduzami teraz. To już nie czytam. Mnóstwo przeciwników zjawy. No może o tym dam radę przejść? Dobra, zaraz zobaczymy.
Dobra. Rozpocznij bitwę. Mam wpytę punktów magii, więc muszę ostrożnie. Dobra. Obrona. Czekaj, czekaj. Obrona. Wal w tego, ty też. Obrona. Wal. Nie ma wyjścia, trzeba już atakować. Dobra, jeszcze w tego. Okej, czekaj. No i teraz tak. Idziesz w tego, walisz. Dobrze. Ty tutaj. <laughs> Może jakieś takie mniejsze straty będą. I ty tego. A, nie mam już tego. Strzał, tak? Dobrze, że jesteś dobra. Dobra, tu tego rozwal. 4, 3, no to podobne. No wiem, wiem. O, udało mi się go wyminąć. Nie musiałem walczyć. No dobra, no to teraz przynajmniej wiem, że mam szansę. O, jeszcze tylko tak jest. Fajnie. Dobra, rozpocznij bitwę. Cyk. I zestrzelimy cię. Dobra, tu żyje to no. Wejdę do miasta, poczekam tydzień i o, mogę wojsko sobie wykupić. Kolumnę oczy też oczywiście od razu, a jakże? <coughs> Ej. Dobra. Nie, nie będę obok siebie. To jest na środku. Coś i tak to jest obojętne. Bo przecież mam tą taktykę. Chyba obojętne. Dobra, co teraz? Co? A, jeszcze może jakiś nowy bohater, czy coś? Mam tu kartę w ogóle? Nie, no muszę wybudować. Dobra, i tak czekasz, żeby te 10 punktów magii odzyskać. Oj, powiem. Dziennik. Zatrzymałam magiczny znak. Niemal bezużyteczny artefakt tylko dlatego, że jasnowidz z okolicy zamku Sinhorn powiedział, iż mogę go potrzebować. A psik, sorka. Nie mogę go potrzebować. Lepiej, żeby miał rację. Jeśli nie okaże się przydatny, rozkażę powieść jasnowidza. A ma jakiś ten coś? Jakiś znak. Jakieś omamy ma ona. Raczej. Dobra, skrytka chochlików. Tu mam drewienko. O, do którego jestem w stanie nawet dojść. Okej. Coś budować? Może jakaś karta? O, jest synka, super. Lubię cię. Dobra, co ty tutaj będziesz robiła? Idziesz w tą stronę. Okej. Dobra, i kolejna turka. Takie drewienko. Teraz tutaj. Oczywiście. O, przyda się to. Dobra, i co teraz? Teraz kaplica zastygłego słowa. Taki, puszczamy kolejną turę. Portal żywiołu ziemi, co to jest? A dobra, już wiem. Nawet nie chce mi się ich rekrutować. Szczerze. Dowodzenie, czemu by nie? No i co? A, wyjście z podziemia.
Dobre, 5000 wow. Dobra, jest ryzyko, jest zabawa, nie? Moi zwiadowcy znaleźli w jaskiniach kolejny zamek zwący się No Quarter, jednak nie ma tu śladów ani Projeta, ani Kumama. Dobra, kamienia potrzebuję kopalnia. Może tutaj będzie. Ojoj. Strażnik. Teraz przeczytam, co to będzie. Strażnik misji. Cytadela. Dobra, jak tego kamienia zaraz nie ogarnę, to będę miał naprawdę ciężko. Kurde, umiejętności to może być dobre, może być niedobre. Co ja tam? A, magiczny znak. Okej. Co to jest wieża ognia? Nie pamiętam, co to jest. Odkrywa chyba teren. Dobra, Rada Miasta, dobrze mówię. Tu mam, tu mam, tu mam, tu mam. Okej. Niech będzie. Populacja zwiększa się, ale co z tego, jak ja nie mam kopalni rudy. O, biały strażnik. Co tu jest? Dobra, no to cofam się. Nie? Jeszcze tutaj zobaczę, co jest. Oczywiście zaraz i tak nie będę miał co budować. Wezmę złotego strażniczka. Mogę dalej iść, to idziemy. Zapuszczam się w jakieś labirynty, jak zwykle. O, jest zamek. O, i ten no quarter właśnie, o tym była mowa. Walimy? Kurde, walimy. Jest ryzyko, jest zabawa. Ma więcej tych harpi. O, pff. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ciao.
To był zły ruch, mogłem gdzieś bardziej do przodu się ruszyć, nie? Jeszcze dobra. Zwycięstwo. Dobra, walimy. Ale mam już drugie miasto, mam drugie miasto. Już niedługo. Dajcie mi tam przejść. Wejść. Jest dziurka. No i... Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Dasz radę, dobrze. Mówiłeś. 728 punktów. Miasto moje, a w nim. Dobra. Rada miasta, kolonia oczy, cyk, proszę bardzo. Szlachta się bawi, na koszta nie patrzy, co? Dobra, chwilowo sobie tutaj pobędę. O, to ktoś tam gdzieś coś. Wreszcie odnaleźliśmy bazy Projeta. Jego wojska noszą żółte barwy i najwidoczniej opanowały zamek Dunkerrock. Wydaje mi się, że jest to ich baza wypadowa. Dobra, gdzie on się ruszył? Gdzieś tu koło mnie chyba, co? Bo nie tutaj. Ale Mutary sobie to sprawdzi. O, o. Jest geo. No muszę cię trafić. Chciał, nie chciał, musiał. Jednak ty się ruszyłeś. Ho, ho, ho. Dobra. Coś tego 2200. Uhuhu. Dobra, wykupię. Jak najwięcej. O, wszystkich już. Dobra, mogę lecieć na Szczecin. Co tu mam? Coś tego fajnego. Puszczam tylko. Zwiewa, goń go. Dobra, trzy siarki przechwyciliśmy. O, jest kamień. Tak spierdzielał, że nawet nie zajął tej kopalni. Dobrze, sprytnie. A jakoś tak tędy pójdę, co to jest? Wejścia, to dobrze, że nie wyjścia. Tak blisko miasta. No paru, ale i tak go na razie nie pokonam. To są te ptaszyska są dosyć dobre, chyba z tego co pamiętam. Co my tu możemy jeszcze? Targowisko, okej, super. Tutaj rada mi się przyda. Tu ratusz? Zaraz, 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 zaraz.
Tu targowisko wybudowałem w końcu. A tutaj targowisko nie wybudowałem. <laughs> Tutaj ratusz muszę, co muszę. Targowisko i gildię. Jakiś zamek. Mam szansę? Pewnie, że mam szansę. Ja bym nie miał szans rozwalić Geona. Za króla. Ilu ich ma? O, sporo. Może być ciężko. Rozpocznij bitwę. Dobra, mam te 10 punktów. Zawsze kogoś tam będę mógł sieknąć. <laughs> Ciężka sprawa, ciężka sprawa. 8-4, czyli ma dwa razy więcej niż ja. Dobrze, że do niego bohater ma takie lipne statystyki. Mam więcej oczu mam. <laughs> Tylko. Tutaj muszę iść do ciebie jak najszybciej. O, tarcza. Tutaj nie mam szans. Dobra, ten czar mi jest bardzo potrzebny. 10 punktów, 110. 110. Ty masz wytrzymałości 25. No to połowę rozwalę. I tak za mało. Ojej, jaki pech. Ciebie od tej strony. Aj, dojdę do niej. To już niedobrze, to jest niedobrze. 8 zostało. No to nie dam rady w takim razie. Cóż za niespodzianka. Nie dam rady. Ile to? 4 strzały? Jeszcze 2 mi zostały. Wow. Kurde, ale beznadzieja. Beznadziejnie jest. Dobra, póki możesz strzelać. Tamta już nie ma. Wal w tego. Ty też. Dobra, wal w tego, może ci się uda.
Uda ci się, uda ci się. Ile mi strzałów zostało? 4. Dobra, rzutem na taśmę. Znowu walka z Gwiezdnych Wojen. Co, to już koniec? 5 strzałów, tak? 1800 punktów, Geon pokonany. Mistrz mądrości czy podstawa magii powietrza? Powiedzmy, że to powietrze sobie weźmiemy. Dobra, jeszcze gdzieś istnieje gościu. Muszę czekać do następnego tygodnia. Dobra, jest ratusz chyba. Nie, ratusz trzeba wybudować. Dobra, mam 3 miasta. Jestem best of the best from the best. <laughs> Tak na żywioł pójdę ten scenariusz, bo tu jakoś tak mi się dziwnie go gra. Ten poprzedni odcinek, znaczy scenariusz mi się dziwnie grało. Cała ta kampania jest taka dla mnie, znowu użyję słowa dziwna. Ale nic, no, będziemy próbować. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz zakończę ten odcinek i zapraszam na obejrzenie kolejnego. Dzięki, na razie, heja.